I siemanko, z tej strony Seba i Niedziela i dzisiaj nagramy Drive.
Z tej strony.
Ach, ja nie wiem, jak to się czyta, ale spoko.
No, siema. Jak tam życie?
Przywitaj się, no spoko. I będziemy razem grali przeciwko sobie i będziemy próbowali jak najdłużej przetrwać. Oczywiście na tej mapie
Ja jestem niebieskim, Seba czerwonym.
czerwonym. O Jezus, przepraszam.
Se ja z tego robimy, a nie.
No, bekę. I jeden raz nam krowy tutaj spadały.
Zamiast tych meteorytów to krowy palące.
No i opłaca wam to instalować. Opłaca się.
Zajebista gierka i wkurwiająca, jak nie wiem.
Nie przeklinaj, typie, to wstawiam na YouTube'a. Kurwa, trudne wysrałem. Jak to wylatuje. Dobra, i teraz będzie fajne.
Jest zajebiste ta mapka.
Nie przyklinaj, mówię ci.
Zajebiaszcza.
No.
No.
Dyniogłowy. A i oczywiście chciałbym tam ileś łapeczek przynajmniej pod filmikiem, subskrybować.
Z 50 minimalnie, rzecz jasna.
Powaliło cię. Oczywiście powaliło go, bo tak nigdy nie będzie.
I dawajcie komentarze i subskrybujcie.
Mnie i Niedzielę, jednakże mamy razem ten kanał, tylko że...
On wrzuca filmiki, nie ja.
No, o ja dzisiaj wyjątkowo z nim nagrywam.
Bo nam się nudzi.
No. Jesteśmy na Orliku przed naszą szkołą.
W Siechnicach.
No. Jakbyście chcieli, przyjeżdżajcie do Siechnic. Wiesz, to głupie, ale...
Mini miasto.
Mi miasto.
W sobotę są otwierane targi obok ratusza.
A, spoko, <laughs> dobra, spoko. Wygrałeś to. Oczywiście może zrobimy jakieś challenge.
Okej, challenge. Przetrwać jak najdłużej w tą tępą grę.
Raczej w tej tępej grze, ale spoko. Dobra, ej, te śmieci teraz. Śmieci, dzieci. Weź.
Nie rób żadnych driftów, kuźde, w tych śmieciach, tylko przetrwaj jak najdłużej.
<laughs> Dobra, spoko.
Pomiędzy tymi gównami z góry wychodzącymi.
Dobra. To po pierwsze to jest piła. Wiesz, tego nie da przetrwać.
Twoja babcia.
Twoja ciska kapcia. No dobra, cicho, bo to wstawiam. Ej, ej, zobacz, przetrwam to, przetrwam. <laughs> A, wiedziałem, dobrze się...
Kuźde, ty byłeś hard w to.
Ja się dobrze ustawiłem. Jakby się też tak ustawił?
Twoja babcia, kuźde.
Idź se! Ja wiem, żebym to ten by się też to przetrwał, jakbyś był dobra.
Okej, zlatuję i przetrwaj.
I gdzieś dzisiaj będę nagrywać z moim kolegą niedzielą gdzieś 5 minut. Do 3 wygrań. Raczej, że gramy teamowo.
Jak będzie więcej niż 20 łapek w górę pod filmem, to następny filmik wieczorem.
Zrobimy raczej nie 20, gdzieś 12 łapek w górę, 15.
Z 15.
No. I wtedy wstawimy.
Do wieczora, rzecz jasna. I wstawiamy wieczorem.
Nie, wieczorem nie. Gdzieś Jutro nagram jakiś odcinek, jak będzie 15 łapek w górę pod filmikiem i subskrybujcie, tak jak zawsze. Bo to mnie wtedy zachęca do nagrywania.
Kogo by nie zachęcało.
No. Tylko żeby krowy spadały.
No, ale by była beka.
<laughs> Będzie to nagrane.
To już kuźde by była ten nazwa dla filmika. Wytyfy krowy? Takie zapytanie.
Dobra, że to nagrywam. Wiedziałem, wygrałeś to. Jeszcze jedna tak, dwie rundki można powiedzieć. A i tu możecie zakupywać i losować jakby w takim jakimś bankomacie, co tu tam.
No może z trzy.
Możecie se losować
Kuźwa.
albo skiny, raczej nie skiny, tylko te takie główki.
Autka, główki.
No auta, na przykład czołg można tu mieć, no <laughs> trumnę, wszystko po prostu, co chcesz, ale jakby tu był helikopter, to bym się cieszył.
Który strzela. Tak sobie popylasz helikopterem po całej mapce.
Tak latać. Uuu,
Wy się odpierdziel, bo ci zaraz rozpier...
tabako.
Mam sos chili. Ja sobie codziennie robię kanapki z sosem chili.
A i subskrybuj ten, i no komentujcie i subskrybujcie.
Komentujcie.
Będzie, to jest najważniejsze, a raczej nie, ale spoko. No jak heta zaryłem. Ej, dobra, jeszcze jedna wygrana i kończymy ten odcinek. Który jest dziwny.
Po prostu jak najdłużej przetrwaj teraz.
Wiem, bo meteoryty.
Chodź tu obok mnie, tu.
Jakby krowy spadały teraz.
Obok niebieskiego.
Ale co z tymi krowami?
Kuźde, no. Cholernie, mylę się.
A jak będziecie grać, to jak zobaczycie krowy, to napiszcie w komentarzu. Bo to była masakra.
Palące krowy spadają zamiast meteorytu.
<laughs> No. I to spadają od razu.
Tylko że ich było
Milion. Tego się nie da przetrwać.
po prostu milion... Nie no, setki razy więcej. Dziesiątki niż tych meteorytów całych.
No. Dobra, i zaraz skończymy ten oczywiście odcinek, bo co? <laughs> Będziemy...
Stój tu, stój na tych platformach. Stój, stój, stój.
Spoko. I będziemy dalej tam nagrywać. Oczywiście jeszcze z Oliwierem.
Na jednej!
Oczywiście, że jeszcze z Oliwierem tam na coś.
Z panem Gulliverem, ale to nic.
No, <laughs> Gulliverem, jak to mówimy na Oliwiera. No, spoko, dobra. I dziękujemy za oglądanie i do następnego razu. Cześć. Nie się cześć.
Siema.
Siema, Eniu i